Witać was, ja być M B N jeden dwa trzy full i zaprosić was na, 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 na moje dzieło na konkurs L, LJaya i Hu, Hu, Chudego. E, tak, chcę wam zaprezentować właśnie em, e, no, e, Jeb w oku. To jest bardzo fajny tekst Chudego w serii Oczami jaskiniowca e, L J-a. I dać wam link w opisie filmika. I tak, to być moja kina i nie, nie, nie wchodzić. Ja, ja tylko tu mogę wchodzić. I, i, i tak, i ja, ja zaprezentować właśnie Jeb w oku na, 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 to być mój najlepszy przyjaciel, tak. I właśnie, i, i jeb w oko. No i co, i co? O nie, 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 nie. Moja, moja jaskinia, moja jakina. Jeb w oko. Jeb w oko. Dobra. Trochę, trochę, trochę arbuza mi to zostało. Dobra. No trudno, no. Dobra, ja, ja was, ja was żegnać. I, i w ogóle, no. Moja jaskinia, moja kina. Dobra, wykomentować, subskrybować i, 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 i inne te rzeczy, więc to było dzieło na konkurs przeze mnie zrobione, więc, więc, yy, no, yy, papa, <laughs> moja kina.